Nowy początek to czas, kiedy wszystko wydaje się możliwe. To moment, w którym możemy zostawić za sobą przeszłość i skupić się na przyszłości. To czas, kiedy możemy odetchnąć głęboko i poczuć, że wszystko jest w naszych rękach. To chwila, w której możemy zacząć od nowa, z czystą kartą. To nowy początek, szansa na odmienienie siebie. Każdy dzień to nowa okazja, by zacząć od nowa, by być lepszą wersją siebie. Wykorzystajmy ten czas, by zaplanować nasze cele i marzenia. Zastanówmy się, co naprawdę chcemy osiągnąć i jak możemy to zrobić. Niech każdy dzień będzie krokiem w stronę naszych marzeń. Wszyscy mamy marzenia, małe i duże. Niektóre z nich są blisko naszego serca, inne są odważne i ambitne. Bez względu na to, jakie są, teraz jest idealny moment, by zacząć je realizować. Pomyślmy o tym, co nas inspiruje i motywuje. Niech nasze marzenia staną się naszymi celami, a nasze cele rzeczywistością. Sprawmy, że staną się rzeczywistością. Stwórzmy plan działania, krok po kroku i trzymajmy się go. Każdy mały sukces przybliża nas do naszych marzeń. Pamiętajmy, że każdy krok, nawet najmniejszy, ma znaczenie. Każde osiągnięcie, nawet najmniejsze, jest krokiem w stronę naszych marzeń. Przemiana jest możliwa. Zaczyna się od jednego kroku. Ten pierwszy krok może być trudny, ale jest najważniejszy. To on otwiera drzwi do nowych możliwości. Każdy kolejny krok staje się łatwiejszy, a my zyskujemy pewność siebie i wiarę w nasze możliwości. Rzucam Ci wyzwanie, byś otworzył się na zmiany. Zaufaj sobie i swoim możliwościom. Uwierz, że możesz osiągnąć wszystko, co sobie zaplanujesz. Niech każdy dzień będzie nową szansą na rozwój i samodoskonalenie. Pamiętaj, że zmiana zaczyna się od wewnątrz. Nie daj się pokonać strachowi. Jesteśmy silniejsi niż nam się wydaje. Każde wyzwanie, które napotkamy, jest okazją do wzrostu i nauki. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Wspierajmy się nawzajem i razem pokonujmy przeszkody. Razem możemy osiągnąć więcej. Sprawmy, by ten nowy początek był najlepszym w naszym życiu. Świętujmy każdy sukces, mały i duży, i cieszmy się każdą chwilą. Razem możemy osiągnąć wszystko. Niech ten rok będzie pełen radości, miłości i spełnienia. Razem możemy stworzyć coś niesamowitego. Wszyscy napotykamy przeszkody. W uszach brzmią nam wymówki. Jestem zbyt zajęty, mówimy. Albo nie jestem wystarczająco dobry. Strach przed porażką potrafi nas sparaliżować. Ale prawda jest taka, wymówki to tylko wymówki. Mamy siłę, by je pokonać. Motywacja płynie z działania. Zacznij od małych kroków i buduj na tym. Uwierz w siebie.
Stwórzmy plan na sukces. Każda wielka podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a sukces nie jest wyjątkiem. Sukces to nie tylko cel, ale także proces, który wymaga zaangażowania i determinacji. Po pierwsze, wyznacz sobie jasne, osiągalne cele. Cele te powinny być konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i terminowe. Pamiętaj, że cele są jak mapa, która prowadzi cię do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Zapisz je i wizualizuj swoje osiągnięcia. Wizualizacja pomaga w utrzymaniu motywacji i skupienia na drodze do sukcesu. Wyobraź sobie, jak będzie wyglądać twoje życie, gdy osiągniesz swoje cele. Po drugie, działaj. Nie czekaj na idealny moment. Każdy dzień to nowa szansa na zrobienie kroku naprzód. Otaczaj się wspierającymi ludźmi, którzy będą cię motywować. Wspólne dążenie do celów może być niezwykle inspirujące. Dziel się swoimi celami i świętuj swoje zwycięstwa. Śledź swoje postępy regularnie, aby zobaczyć, jak daleko już zaszedłeś. Każdy mały sukces to krok w stronę większego celu. Zastanawiaj się nad swoją podróżą. Refleksja nad tym, co działa, a co nie, jest kluczowa dla dalszego rozwoju. Analizuj swoje działania i ucz się na błędach, aby unikać ich w przyszłości. Dostosowuj plan w razie potrzeby. Elastyczność jest kluczem do sukcesu. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, by osiągnąć wszystko, co sobie zaplanujesz. Dasz radę. Każdy dzień to nowa okazja do zrobienia kroku naprzód. Moja własna przemiana. Ja również mierzyłem się z własnymi wyzwaniami. Każdy z nas ma swoje unikalne trudności, które musi pokonać. Czasami te wyzwania wydają się nie do pokonania, ale to właśnie one kształtują naszą siłę i charakter. Były chwile, kiedy wątpiłem w siebie. Czułem się zagubiony i niepewny, czy kiedykolwiek uda mi się osiągnąć swoje cele. W takich momentach łatwo jest stracić nadzieję i poddać się, ale to właśnie wtedy musimy znaleźć w sobie siłę, by iść dalej. Ale przekonałem się o sile wytrwałości. Zrozumiałem, że kluczem do sukcesu jest nie poddawać się, nawet gdy jest ciężko. Każda porażka to lekcja, a każda przeszkoda to okazja do rozwoju. Wyznaczyłem sobie cele i ciężko pracowałem. Świętowałem każde zwycięstwo, małe i duże. Każdy krok naprzód dodawał mi motywacji do dalszej pracy. Każdy mały sukces budował moją pewność siebie i wiarę w to, że mogę osiągnąć wszystko, co sobie postanowię. Dzięki determinacji zmieniłem swoje życie. Proces ten nie był szybki ani łatwy, ale każdy wysiłek przynosił widoczne rezultaty.
Każdy dzień był nowym wyzwaniem, ale także nową szansą na rozwój i poprawę. Nie było łatwo, ale było warto. Każda kropla potu, każda chwila zwątpienia, każda przeszkoda, którą pokonałem, uczyniły mnie silniejszym. Każde trudne doświadczenie nauczyło mnie czegoś nowego i pomogło mi stać się lepszą wersją siebie. Pamiętaj, stać cię do rzeczy wielkich. Wystarczy, że uwierzysz w siebie i będziesz konsekwentnie dążył do swoich celów. Twoja determinacja i wytrwałość są kluczem do sukcesu. Nigdy nie rezygnuj ze swoich marzeń. Twoja determinacja i wytrwałość mogą zaprowadzić cię dalej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Pamiętaj, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a każdy krok przybliża cię do realizacji twoich marzeń. Dołącz do ruchu. 2024 to nasz rok. Inspirujmy się nawzajem. Dzielmy się swoimi celami, wyzwaniami, sukcesami. Razem możemy wszystko. Wierzę w ciebie. A teraz idź i zrób to. Nie zapomnijcie polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Czekamy również na Twoje komentarze. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.